Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w Centrum Informacji Turystycznej gościmy fotografika Kamila Bańkowskiego. Dzień dobry, Kamil.
Dzień dobry.
Bardzo proszę, gdybyś mógł o sobie kilka słów.
Nazywam się Kamil Bańkowski, jestem rodowitym sądeczaninem i tak jak powiedziałeś, jestem fotografem czy też fotografikiem tutaj urodzonym.
Bardzo Ci dziękuję. Powiedz, e, e, oczywiście bazując na tej przepięknej wystawie, którą mamy e, dzisiaj, prawda, w naszym Centrum Informacji Turystycznej, zresztą od kilku dni już od nas gości, e, co inspirowało Cię do tej wystawy? Co powodowało Tobą, że ta wystawa e, właśnie została oparta o takie widoki, o taką technikę?
Jak zastanawiałem się nad swoją kolejną wystawą, gdyż jest to moja kolejna wystawa, kolejny projekt, szukałem troszkę tematów, zresztą tak jak wcześniej, jakichś takich mało poruszanych, jeszcze niezgłębionych. I ponieważ jestem użytkownikiem drona od mniej więcej trzech lat, to stwierdziłem, że najprawdopodobniej jeszcze nie ma zbyt dużo tego typu projektów, tego typu zdjęć. Zdjęcia z drona są coraz bardziej popularne, coraz częściej możemy je oglądać, natomiast rzadko one są pokazywane niewirtualnie, w takim troszkę większym zbiorze. I to było takim, takim impulsem właśnie do, do, do stworzenia tej, tej wystawy. Natomiast same zdjęcia częściowo powstawały jakby podczas moich podróży po całej Małopolsce. Część z nich to są takie sytuacje, na które po prostu czekałem, czyli specjalnie pojechałem i miałem nadzieję, że zastanę coś ciekawego. Natomiast część to to po prostu powstała, bo akurat tam byłem, latałem i warunki sprzyjały do dobrego zdjęcia.
Czyli trochę spontan, trochę planowanie. E, bardzo Ci dziękuję. A powiedz mi proszę, e, czy jest coś w tej wystawie, czym chciałeś e, zaintrygować swoich odbiorców, e, coś im przekazać, coś szczególnego od siebie, na coś zwrócić uwagę?
Tak naprawdę to całym plusem zdjęć z drona jest to, że widzimy świat, którego tak normalnie nie możemy zobaczyć. Myślę, że nawet jeśli byśmy wynajęli helikopter czy też samolot, to i tak podobnych widoków nie zobaczymy. Jednak dron ma Takie możliwości ustawienia kadru, czy, czy, czy po prostu czekania na, na, na jakąś konkretną sytuację, na przykład oświetleniową, e, że dzięki niemu możemy jednak uwiecznić pewne rzeczy, których w żaden inny sposób się nie da. E, I myślę, że motywem tej wystawy jest to, żebyśmy spojrzeli nawet na miejsca, które doskonale znamy, ale jednak w taki zupełnie, zupełnie inny sposób.
To wspaniałe, bo przypomina mi się w tym momencie, kiedy to mówisz, fotografia makro, która też potrafi nas zadziwić i to dzięki właśnie takim osobom jak ty i możemy zobaczyć coś, czego normalnie gołym okiem nie widzimy. Bardzo ci dziękuję. Czy jest coś, co chciałbyś powiedzieć jeszcze naszym widzom?
Chciałbym wszystkich serdecznie zaprosić na wystawę, gdyż prezentowane są tutaj zdjęcia, to było też jednym z takich ważniejszych punktów, których nigdy wcześniej nie pokazywałem nigdzie, w sensie w internecie, na, na Facebooku, na swoim fanpage'u, więc jest tutaj kilka, myślę, że takich perełek, których na razie jeszcze nigdzie indziej nie, nie zobaczymy. Chciałbym podziękować Małopolskiej Organizacji Turystycznej za, za pomoc przy, przy tej wystawie oraz prezydentowi Nowego Sącza za możliwość pokazania jej no, w tych pięknych sądeckich wnętrzach.
Bardzo Ci dziękujemy, a naszych gości, naszych widzów zapraszamy do Centrum Informacji Turystycznej. Ta wyjątkowa wystawa trwa i potrwa co najmniej do dwudziestego września bieżącego roku. Do zobaczenia.
Dziękuję, do widzenia.